Cześć! Zrobimy dzisiaj danie z fileta z kurczaka. Zrobimy filet z kurczaka w sosie kremowym, śmietanowym, takim z papryką, z pomidorami. I zrobimy to z makaronem penne. Zapraszam, zostańcie z nami. Przepis będzie fantastyczny. Zostań do końca, nie przegap ani szczegółu. Co będziemy potrzebować? Filet z kurczaka, czyli najlepiej jakąś ładną pierś, paprykę świeżą, cebulkę, czosnek, pieprz z solą, oliwa z oliwek, śmietanę kremową. I ja, jak masz świeże pomidory, możesz dać świeże pomidory. Ja mam pomidory po prostu takie pasteryzowane już, kawałki pomidorów w puszce. Pierwsze co, nastawiamy wodę na makaron, solimy ją i niech się gotuje. Drugie, nastawiamy patelnię. Niech się podgrzewa. Nie za bardzo, skręćmy trochę. O. I teraz bierzemy się za fileta z kurczaka. Kroimy go na jakieś kawałki, nie muszą być jakieś, nie wiem, duże. Pamiętaj, żeby filet z kurczaka umyć i go oporządzić, w sensie, że jak są jakieś przerosty, jakieś skórki, żeby to poobcinać. Ja to zrobiłem wcześniej, żeby tu czasu nie zabierać. Dajmy jakiś tłuszcz, ja daję oliwę z oliwek, ty możesz dać jakiś olej roślinny. Teraz możemy już podkręcić patelnię na mocniej. Jak się nagrzeje, będziemy wrzucać fileta. Fileta wrzucamy na oliwę z oliwek, nie przyprawiamy go na razie. Przyprawimy później. Musimy go podsmażyć jakieś 4-5 minut. A my bierzemy się teraz za dodatki. Kroimy cebulkę, kostkę najlepiej. <clears throat> Teraz bierzemy się za czosnek. Dokładnie jakie produkty użyjemy tutaj, będzie wszystko w opisie, także proszę tam szukać w opisie. Przyprawmy teraz pieprzem, solą. Tylko pieprz, sól dajemy tutaj. Teraz pokrójmy paprykę. Taką kosteczkę najlepiej. Niech to będzie drobne. Woda na makaron nam się gotuje, więc teraz wrzucamy makaron. Zamieszajmy go.
Wcześniej woda była osolona.
Tak, woda osolona. I makaron pamiętaj, żeby gotować tak, jak producent poleca. My mamy akurat od 8 do 9 minut. I tak będziemy gotować. Kurczak jest już podsmażony. Dodajmy teraz cebulkę. Cebulkę i czosnek teraz wrzucamy.
Musimy teraz przesmażyć. Zblendujmy. Ale przykryjmy je tak.
Miksujemy pomidorki.
Przykryjmy, żeby nam nie nabroiło. Teraz dodajmy paprykę pokrojoną i zblendowane pomidorki. Ja dałem z puszki, ty jak masz świeże i masz ochotę, żeby dać świeże, jak najbardziej daj świeże. I to wszystko będziemy musieli jakoś tak dusić około 5 minut. Dodajmy do tego wszystkiego jeszcze jakieś 50 ml wody. Ta woda i tak odparuje później. Później, w trakcie gotowania. Dajmy troszeczkę, ja mam taką przyprawę chili zblendowane, wysuszone chili zblendowane razem z oliwą. Jak nie masz czegoś takiego, to zobacz na przepis. Niewiele, naprawdę niewiele. Możesz dać jakąś ostrą paprykę, jak nie masz czegoś takiego.
Jak lubisz na ostro.
Jak lubisz, ale po prostu no, lepszy smak będzie, bardziej wyrazisty. Bardzo ważne jest też, żeby paprykę pokrojoną wrzucić naprawdę w tej kolejności co ja. A dlaczego? Dlatego, żeby nam się skórka od tej papryki nie odkleiła, żeby to wszystko, ta papryka musi być taka chrupka. Nie musi być rozgotowana. I to wszystko na małym ogniu, jakieś 5 minut jeszcze. Mamy wynajęty takie studio, taki apartament studio, no w stylu studio, czyli jest to taki jeden pokój z taką kuchenką, dwa palniki, jakaś praleczka, umywalka tutaj, mamy łazienkę do dyspozycji.
Studio. Takie studio to się nazywa. Pokażemy od razu oczywiście, bo jest tu naprawdę pięknie.
Tak. I to w zupełności wystarczy za nieduże pieniądze, jeśli ktoś potrafi i chce być nie jakiś taki uwiązany w jednym miejscu, tylko chce na własną rękę sobie pozwiedzać, zobaczyć, posmakować innego kraju jak Polski, to naprawdę bardzo polecam, bo to bardzo fajna forma wypoczynku.
Sprawdźmy na smak sos. Troszkę pieprzu, soli. Dajmy jakieś dwie szczypty jeszcze ja potrzebuję. Ty dopraw dla siebie do smaku. I możemy teraz dodać już śmietanę. I nasz kurczak w sosie paprykowo-pomidorowym będzie prawie gotowy. Chwileczkę jeszcze pogotujmy, niech woda jeszcze odparuje trochę.
I możemy podawać.
I będziemy mogli podawać. Pamiętaj, jak będziesz dawał spaghetti, to kurczaka drobniej pokrój. Ja mam makaron penne, więc jak najbardziej takiej wielkości jest dobry kurczak. Ale do spaghetti no, on powinien być trochę drobniejszy. Dodajmy jeszcze dla oczu, bo tak jak ja mówię, najpierw jedzą oczy, dodajmy trochę pietruszki zielonej, ona jeszcze da fajny smaczek i witaminki. I nasz kurczak w sosie pomidorowo-paprykowym, w sosie takim kremowym, jest już gotowy. Możemy wyłączać i teraz odlewamy makaron i będzie już obiad gotowy. I wędruje nasz kurczaczek
Apetycznie to wygląda.
w sosie kremowym. I dajmy na to jeszcze trochę świeżo tartego parmezanu. Kochani, z mojej strony pozostało życzyć Wam smacznego. Ja zabieram się za jedzenie. Jak przepis się podoba i będzie Wam smakowało, jak to zrobicie. Pamiętajcie, żeby kanał zasubskrybować, dać dzwoneczek. Ja Was żegnam. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał Małgorzaty Kryger, na który serdecznie zapraszam. Link do tego kanału znajdziesz w opisie tego filmu. Zasubskrybuj koniecznie.